Tej pory powtarzam, ja nie tyle wierzę w tamten świat, wierzę w Boga, wierzę w dusze nieśmiertelne, co po prostu wiem. Dostałam dowody. Chociaż wiecie, ja jestem głęboko wierzącą chrześcijanką. Chrześcijanką, podkreślam. I nigdy nie miałam problemu z uwierzeniem w Boga. <laughs> Nie miałam problemu z wierzeniem w Boga. Zawsze gorąco wierzyłam. Zawsze czułam się pod opieką. Moja babcia, która zmarła jak byłam dziewczynką, bardzo ją kochałam. Czułam, że w najgorszych chwilach opiekuje się mną, że otacza mnie opieką i ochroną. I teraz wam powiem, ja po rozwodzie wpadłam w bardzo, bardzo ciężką depresję. Byłam parę razy w bardzo ciężkim stanie. Byłam odwożona do szpitala. Mam za sobą 4 próby samobójcze i jedną udaną. I teraz o tej jednej, ostatniej chcę wam opowiedzieć. Będzie mi trudno, ale myślę, że to jest jedna z moich misji, że po to zostałam odesłana. Znaczy nie czuję się odesłana, zawrócona, lepsze słowo. Po to zostałam zawrócona, żeby wam o tym opowiedzieć, bo daje to ogromną otuchę. Po tej opowieści dostaniecie ogromną otuchę duchową. To było tak, że w głębokiej depresji. Znaczy no, nie będę wam opowiadała, że depresja, że samobójstwo nie jest tchórzostwem. Nie, trzeba mieć ogromną odwagę, żeby to zrobić. Przede wszystkim wtedy się nie myśli, czy się jest tchórzem, czy się jest... Po prostu życie tak strasznie boli, że nie jesteś w stanie dłużej żyć. Po prostu nie jesteś w stanie żyć. No i zrobiłam to, co zrobiłam. Nagle znalazłam się w ciemności. Znalazłam się w ciemności rozjaśnionej taką cienką, czerwoną linią, na której stanęłam. Oczywiście wiedziałam, że nie jestem materialna. Nie ma góry, dołu, boków, ale ja stoję i przede mną Nagle pojawiło się lustro. Tą ciemność rozjaśniło lustro. Natomiast za mną poczułam obecność mojego ducha opiekuńczego. Wiedziałam, że to jest anioł, czarny anioł, ale nie bałam, nie przeraziło mnie to, że jest czarny. Ja absolutnie nie miałam poczucia, że to jest zły duch. I otoczył mnie, tylko zobaczyłam na swoich ramionach i rękach takie szaro-pióre skrzydła. Nigdy w życiu nie czułam się tak serdecznie zaopiekowana, tak mocno zaopiekowana jak wtedy. Poczułam się po prostu nieskończenie bezpieczna. I dano mi tam bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu, żeby się rozglądać, żeby poznawać tamten świat, tamten świat. Spojrzałam w prawą stronę i zobaczyłam, że po prawej stronie jest nieskończona ilość tych luster. Podpływają do nich takie dusze, tak jakby płomienie. Niektóre z nich zostają przed tymi lustrami, niektóre przechodzą na drugą, znikają za tymi lustrami, a niektóre odpadają od nich w otchłań. Ja za sobą miałam otchłań. I w momencie, kiedy ja zrozumiałam, że za mną jest otchłań, przeraziłam się i wtedy właśnie ten anioł mnie mocniej przytulił. I te dusze, które spadały w tą otchłań, poczułam ich taką straszną beznadzieję, taką rozpacz, taką ogromną, ogromną bezradność i beznadzieję. Po czym nakazano mi, to znowu nie mój duch opiekuńczy, znowu to był przekaz z myśli do myśli, nakazano mi skoncentrowanie się na moim lustrze. I zobaczyłam pierwsze zdarzenie z mojego życia, w którym wyrządziłam krzywdę drugiej istocie i nie potrafiłam sobie tego wybaczyć, mimo że ta osoba już dawno zapomniała. Zapomniała o tym, bo to było... Zapomniała po prostu. Ja nie potrafiłam sobie tego wybaczyć. I widzę to i znowu zaczynam płakać. Płakać, że zrobiłam, że wyrządziłam tą krzywdę tej osobie. I nagle słyszę głos, ile lat się tym zadręczasz? Ja mówię, 17. Wystarczy. I wiecie, poczułam, jak spływa na mnie wybaczenie, a zaraz potem taka ogromna ulga.
I poczułam, że och, płaczę teraz, że zostało mi to wybaczone. Potem następne zdarzenie, znowu widzę to, co zrobiłam, krzywdę, którą wyrządziłam. Znowu jest pytanie, ile lat się tym zadręczasz? I znowu dosyć, wystarczy. Znowu to wybaczenie i ogromna, ogromna ulga. I potem zaczęły otwierać się drzwi. To lustro stało się drzwiami, zaczęły się uchylać. I ja wiedziałam, że za nimi będzie raj. Co mnie absolutnie rozbroiło i wzruszyło, i poruszyło. I przeszczęśliwa byłam, że na pierwsze moje spotkanie wybiegły moje ukochane zwierzęta, które się tak radowały, że mnie widzą, jak tylko zwierzęta potrafią się radować. Wiecie jak. Moje ukochane psy, moje ukochane koty, które potraciłam w najróżniejszych okolicznościach. One mówiły do mnie. One mówiły, jak się cieszą, też z myśli do myśli. I jeden kot mi zaginął, ja tak strasznie rozpaczaliśmy, co się z nią stało. Ja mówię, Whisky, co się z tobą stało? My tak strasznie rozpaczaliśmy. Wtedy ten mój kot mi opowiedział, że zagubiła się, że została przygarnięta, że była szczęśliwa. I potem zobaczyłam moją babcię, która siedzi na ławce, której też wyrządziłam krzywdę. Przysiadłam się do niej, tak serdecznie ze sobą rozmawiałyśmy. Ona powiedziała, że mi wybaczyła już dawno, że bardzo, bardzo mnie kocha, że mi wybaczyła. Ale ja wiedziałam, że ja jeszcze sobie nie wybaczyłam i że jeszcze drugi raz stanę na tym sądzie Bożym, bo to był sąd Boży. I jeszcze, jeszcze trochę potrzebuję, żeby sobie wybaczyć, mimo że babcia wybaczyła mi. I wtedy uświadomiłam sobie, że to jest jej raj, a nie mój, bo to był sad wiosną, sad wiosną. I ta ławeczka, ona sobie siedzi w promieniach słońca. I potem pożegnałam się z babcią, wróciłam do tej ciemności i mogłam zadawać pytania. Mogłam pytać o wszystko. Dowiedziałam się, że ten sąd, tak jak on wygląda, i ten raj tak jak wygląda, i ta otchłań, to jest moje wyobrażenie. Każdy ma inne wyobrażenie czy inne oczekiwania co do tamtej strony i będzie dokładnie tak, jak tego oczekuje. Jeżeli ktoś zawsze myślał, że będzie tunel z jasnością na końcu, to dla niego będzie tunel z jasnością.
Jeżeli ktoś myśli, że tam jest piekło i ogień piekielny i te kadzie z wrzącą smołą, to tak będzie wyglądało jego piekło. Ja zawsze przeraźliwie bałam się otchłani. Przeraźliwie. I dla mnie piekłem byłaby ta otchłań. Dowiedziałam się, że nie pomogą żadne nawrócenia się przed śmiercią, że nie ma znaczenia żadna spowiedź i odpuszczenie grzechów, że to, czego cząstka Boga w nas, czyli nasze sumienie, nam nie wybaczyło i na tym sądzie Bożym nie wybaczy, za to zostaniemy ukarani. Zostaniemy ukarani takim bólem, jaki zadaliśmy. A jeżeli zadaliśmy ból w bestialski sposób, to ten ból będziemy odczuwali, spadając w tę otchłań po tysiąckroć, po tysiąckroć. Ten ból, który zadaliśmy, na który cząstka Boga w nas się nie zgadza, będziemy odczuwali po tysiąckroć. Przyniosło mi to, muszę wam powiedzieć, ulgę. Tak, przyniosło mi to ulgę, że ci wszyscy bandyci, czy ci zwyrodnialcy, którzy nas krzywdzą, im to nie ujdzie na sucho. Nawet jeżeli w tym świecie im się upiecze, bo takim zwyrodnialcom najczęściej się właśnie oni wychodzą, umierają w dobrych warunkach, umierają sobie w Argentynie, czy gdzie tam indziej, a oni za to wszystko zapłacą. Dostałam też odpowiedź właśnie na te rozgrzeszenia i na to, czy wierzy się w Boga, czy nie. To nie ma znaczenia, czy my wierzymy w Boga, czy nie, bo w przeciwnym razie no Bóg nie mógłby ukarać, jak katolików i chrześcijan jest 1/3 ludzkości, no to co, 2/3 ludzkości pójdzie do piekła, bo nie wierzyło w naszego Boga? No nie, no nie. Boga tylko interesuje to, czy jesteśmy dobrzy, czy źli. I tylko tych dobrych przepuszcza do tego raju. Nie tych wierzących czy niewierzących. Wiecie co, dlaczego współczuję niewierzącym? Dlaczego współczuję tym, co z nas drwią? Oni zostaną w ten sposób ukarani, bo wiecie, można nie wierzyć, ale nie szyćmy z tych, co wierzą. Nie śmiejmy się z nich, nie róbmy sobie jakichś tam żartów, nie Nie plujmy na naszą wiarę, na naszego Boga. Ja nie mówię o religii, bo mnie religia w ogóle, mnie nie obchodzą religie. Jestem chrześcijanką, ja wierzę w Boga i Jezusa. Ale jeżeli widzę, że ktoś bezczelnie po chamsku szydzi z tego, to wiem, że ta osoba będzie w godzinie śmierci sama. Przy niej nie pojawi się duch opiekuńczy. Ona będzie umierała i będzie się bardzo tej śmierci bała. Czy mnie to pociesza? No, tu grzeszyłabym pychą. Nie, nie. Współczuję, nawet nie lituję się, bo litować się to jest z pozycji właśnie z pychy. Ale nie, właściwie nie współczuję tym osobom. Sorry, no najwyżej będę z tego się spowiadała. Ale wiecie, tak jesteśmy ostatnio wyszydzani, tak jesteśmy poniżani za tą naszą wiarę, że ja też mam tego dosyć i po prostu się nie ma we mnie zgody na to. I czego się jeszcze dowiedziałam po tamtej stronie? Samobójcy nie zostaną skazani na wieczne męki, bo popełnili samobójstwo, widzicie, nie dlatego, żeby się przekonać, jak tam jest. Oni musieli być tak strasznie zaszczuci przez los, albo takich zaszczuła ich choroba, jak mnie wtedy, że wiecie, no Bóg nie może karać chorego na zapalenie płuc, że on kaszle. Samobójstwo jest objawem choroby albo objawem niemożności dalszego życia, takiego cierpienia tutaj, że człowiek nie wyobraża, po prostu już nie może żyć. Samobójstwo to jest śmierć. Boże, no oczywiście, że to jest śmierć, ale nie wiem, czy rozumiecie w jakim sensie. Samobójstwo to jest śmierć człowieka jeszcze za życia. Nie potrafię wam tego wytłumaczyć. Ja to wiem, ale nie potrafię wytłumaczyć. Więc Bóg, miłosierny Bóg, nie może nas za to karać, że po prostu już nie mogliśmy dłużej żyć. Ale jeżeli ktoś przez nas, przez nasze samobójstwo będzie cierpiał, to my musimy odczuć to cierpienie, bo pamiętajcie, że dopóki nie zostanie nam wybaczone, nasze sumienie nie wybaczy nam bólu, który zadajemy, my musimy ten ból odczuć, odpracować. Pamiętajcie o tym. Czego jeszcze się dowiedziałam?
Dowiedziałam się, <clears throat> że rzeczywiście jesteśmy tu przysyłani z pewną misją. I dopóki tej misji nie wypełnimy, tak strasznie śmiesznie zostałam pożegnana. Wróciłam tutaj, zaraz wam opowiem o czymś bardzo ważnym, ale nie, to teraz wam opowiem. Przy tym sądzie Bożym nie liczą się tak uczynki, jak intencje. To jest bardzo, bardzo ważne, że tam liczą się intencje. Zauważcie, jeżeli popełnicie jakiś zły uczynek w dobrych intencjach, na przykład ja byłam lekarzem weterynarii, ja zabijałam zwierzęta. Zabijałam niewinne zwierzęta. Przynoszono mi ślepe, maleńkie psiaki i kocięta. To były jeszcze takie czasy, że wtedy przychodził człowiek z takim miotem i mówił, że albo uśpię te zwierzęta, albo on je zakopie w ziemi. Ja nic nie mogłam robić 30 lat temu. Więc dla dobra tych maleństw ja je zabijałam. I ten uczynek był zły, no zły. Mogłam odmówić przecież, tak? Nie musiałam swojego sumienia obciążać śmiercią tych zwierząt, ale moje intencje były dobre. Moje intencje były takie, żeby oszczędzić tym zwierzaczkom jeszcze większych cierpień. Ja usypiałam je jak najdelikatniej mogłam. Ja je brałam na kolana, przytulałam, płakałam. Ten właściciel już dawno odszedł i zostawił mi dwie dychy na stole, a ja opłakiwałam te zwierzęta. I takich teraz, jeżeli mam popełnić jakiś, wiem, że to jest zły uczynek, czy kontrowersyjny, czy do którego mam mieszane uczucia, to zatrzymuję się, zagłębiam się w sobie i pytam się, jakie są moje intencje. Czy moje intencje są czyste, czy robię to z nienawiści, ze złości, na przekór, z zemsty, z pychy. I wtedy mam bardzo szybko odpowiedź. Bardzo szybko odpowiedź. Jeżeli sumienie moje jest spokojne, to jest okej. Ale jeżeli chociaż trochę czuję taką zadrę w sercu, to wiem, że to jest ze złych intencji. Oczywiście chciałam powiedzieć, że jeżeli mamy złe intencje, a zrobimy dobry uczynek, to co zostanie nie nie, nie, nie. Jak nam wyszło na dobre, to na dobre. I jeszcze, także pamiętajcie dziewczyny, tam liczą, po tamtej stronie liczą się intencje. Pamiętajcie, że będzie was osądzała cząstka Boga w was, czyli wasze sumienie.
Nasze sumienie, bo mówię też o sobie. Pamiętajcie, że dopóki wasz czas, wasza rola na tym świecie się nie wypełni, to tutaj zostaniecie. Ja wróciłam tutaj ze słowami, to nie ma sensu. <laughs> Pierwsze co w ogóle, jak się ocknęłam, to nie ma sensu, ale moje samobójstwa nie miały sensu, nie miałyby sensu, bo Bóg i tak nie pozwoliłby mi się zabić, dopóki nie dopełniłabym swojej roli tutaj. Być może to nagranie jest właśnie, ma właśnie ten sens, dla którego zostałam odesłana. Ja w ogóle od początku, jak tam byłam, ja wiedziałam, że ja tam nie zostanę. Ja wiedziałam, że ja zostanę zawrócona. Od początku. Wiem także, że zapytałam o dzień i godzinę mojej śmierci i dostałam odpowiedź, ale wymazano mi ją z pamięci. Wróciłam bez tej odpowiedzi. I jak się ocknęłam, jak wróciłam, to był taki moment ciemności i znalazłam się, jak odzyskałam przytomność, czy wróciłam do życia, znalazłam się w zupełnie innym miejscu niż to, w którym targnęłam się na życie. Byłam wtedy bardzo spokojna, pogodzona z tym, że wróciłam, bo zawsze jak mi się nie udawało, to miałam taką myśl, że taką pogardą o sobie myślałam, jak usłyszałam to kiedyś, że ty się nawet zabić nie potrafisz. A tutaj wróciłam taka pogodzona. I wiecie, od tamtej pory bardzo się staram być dobrym człowiekiem. Bardzo, bardzo się staram być dobrym człowiekiem. Staram się wybaczać ludziom, którzy mnie krzywdzą, którzy mnie oszukują, którzy mnie zawodzą, rozczarowują. Staram się dawać im kolejne, kolejne szanse. Nawet ostatnio zostałam tak oszukana na spore pieniądze. Miałam się od tej osoby sądownie starać o ich odzyskanie, ale miej, ciesz się nimi. Na cudzej krzywdzie nie dorobisz się. Nie dorobisz się. Miej, ciesz się nimi. I cóż, no właśnie tak mi przykro się zrobiło, bo jeszcze raz właśnie od tej osoby dostałam taki sygnał, że nie odda mi tych pieniędzy i co jej zrobię. Nic jej nie zrobię. A wolałabym je oddać na biedne dzieci, na potrzebujące dzieci. Ale wiecie co?
Żyjemy w czasach, gdzie człowiek człowiekowi już nawet nie wilkiem, tylko bestią. Bo wilki są bardzo współczującymi zwierzętami. One opiekują się członkami swojego stada, bardzo się opiekują. Opiekują się swoimi szczeniętami. Nie mordują ich tak bestialsko, jak niektórzy potrafią. Niektórzy ludzie w cudzysłowie potrafią. I każdy dobry odruch, każdy odruch serca będzie coraz wyżej ceniony. I dziewczyny, bardzo was proszę, na podstawie tych moich doświadczeń, jeżeli one do was przemówiły, jakby nie proście Boga o te same dowody, co ja dostałam. Wierzcie mi, że to nie jest przyjemne. Ja nie czuję się dumna, że ja to przeszłam, bo to są straszne doświadczenia. Ja wiem, że sam moment śmierci jest bezbolesny, bo wiecie, ja zawsze się modlę o bezbolesne umieranie, znaczy, żeby ono w miarę było łagodne, bo wiecie, że umieranie może być różne, ale wiem, że sam moment tej śmierci, przejścia jest bezbolesny, że wtedy ten wszelki ból znika. I ja nadal boję się śmierci, mimo że mam te namacalne dowody, że tamten świat istnieje, że zobaczyłam, jak on wygląda, ale być może dlatego boję się śmierci, że byłabym skłonniejsza do popełnienia samobójstwa, jakbym się nie bała. Może bardzo chciałabym tam wrócić. A teraz nie chcę popełniać samobójstwa. Jestem szczęśliwa. Depresja wraca, ale sobie z nią radzę, walczę, walczę. I proszę was, mówię, że żyjemy w bardzo, bardzo trudnych czasach. Jesteśmy bez przerwy straszeni. My żyjemy w ciągłym przestrachu, w ciągłym poczuciu zagrożenia. I tak sobie chyba was namawiałam w moim orędziu noworocznym, w moich życzeniach noworocznych, że zauważcie, jakbyśmy powyłączali te wszystkie środki masowego przekazu i skupili się na sobie, na swojej rodzinie, na swoich przyjaciołach, na swoich zwierzakach, na swoim ogrodzie, na swoim balkonie i swoim mieszkaniu, to właściwie jest zupełnie normalnie. <laughs> Świat nie zmienił się. Jest łatwiej, jest trudniej, ale jest normalnie. Jest naprawdę normalnie. I zabrzmi to bardzo kontrowersyjnie, co teraz powiem, ale oby jak najdłużej ta normalność trwała.
Obyśmy nie zostali doświadczeni czymś dużo gorszym. Doskonale wiecie, co mam na myśli. To słowo staje się odmieniane przez wszystkie przypadki. To okropne słowo. Ja nie mówię o pandemii. Ojejuniu, ojejuniu. Dziewczyny, mówię, starajmy się otaczać dobrymi ludźmi. Zrywajmy toksyczne związki, odpychajmy ludzi toksycznych, odpychajmy ludzi malkontentów, odpychajmy ludzi, zrywajmy znajomości z ludźmi, którzy nas krzywdzą, którzy nas poniżają, którzy sprawiają nam przykrość, którzy mają dla nas złe słowa, przez których czujemy się źle. Natomiast starajmy się wychodzić do nowo poznanych ludzi z ręką, z sercem na dłoni, bo ludzie bardzo ładnie odpowiadają na takie odruchy serca. W głębi duszy wiecie, że ludzie naprawdę są dobrzy w większości, tylko zło jest przytłaczające i zło bardziej rzuca się w oczy niż dobro. My nie jesteśmy karmieni przez media na wszelkiego rodzaju dobrymi wiadomościami. Nam bez przerwy wmawia się, że ludzie są podli, że wszędzie tylko zabójstwa, morderstwa, gwałty, znęcania się, pijaństwo, rozpusta, patologia. Jesteśmy epatowani patologią. Wmawia nam się, że patologia to jest normalność, że patologia jest cool. Cool. Nie. Nie. Patologia to patologia. Tak. Dziewczęta, na tym zakończę. Jeżeli słuchacie tego rano, życzę wam cudownego dnia. Sprawdźcie sobie przyjemność, bardzo was proszę. Teraz jak skończycie słuchać tą audycję, zastanowię się, czy ją puścić albo wrzucę ją do internetu. Nie wiem, i zablokuję, <laughs> żebym nie mogła jej skasować. Więc jeżeli słuchacie rano, życzę wam cudownego dnia. Coś miłego. Koniecznie sprawdźcie sobie jakąś niespodziankę, coś miłego. Jeżeli słuchacie tego po południu, życzę wam pięknego, spokojnego wieczoru.
A jeżeli słuchacie tego wieczorem, życzę Wam pięknej, spokojnej, łagodnej nocy i kolorowych snów przygodowych. Niech Wam się przyśni jakieś marzenie do spełnienia. O marzeniach jeszcze będę opowiadała. No moje drogie, godzinę tak z Wami rozmawiałam. Napiszcie, bardzo Was proszę, w komentarzach. Bardzo bym chciała, żeby te z Was, które mają przeżycia takie jak ja miałam, czyli życie po życiu, śmierć kliniczną, żeby opisały mi, żebyście mi to opisały. Wyślijcie mi swoje właśnie takie opowieść o tym na adres biuro@wydawnictwomazowieckie.pl. Bardzo chciałabym poznać wasze opowiadania. My nie mówimy o tym głośno, nam jest trudno się do tego przyznać, bo boimy się, że zostaniemy wyśmiane, czy ktoś uzna nas za wariatki albo popuka się w głowę. Dlatego bardzo bym chciała wasze wsparcie otrzymać. Jeżeli miałyście również spotkania z duchem, z duszą, też bardzo was proszę, jeżeli nie wstydzicie się, napiszcie, opiszcie to w komentarzach. Myślę, że wiele, wiele z nas z ogromną ciekawością o tym przeczyta i z ogromną ulgą, że nie tylko im się to przydarzyło. Muszę wam powiedzieć, że z mojej strony jest to ogromna odwaga, że ja wam o tym opowiedziałam. Ojej, jakiś dźwięk usłyszałam dziwny, myślałam, że to ducha, to Ada przeżywa jakieś tam swoje psie sny. Tak, z ogromną odwagą cały czas waham się, czy naprawdę jestem taka odważna. Bardzo was proszę o komentarze, bardzo was proszę o komentarze i o wasze przeżycia. Przytulę was tak mocno, jak mnie przytulił mój szaropióry anioł. Wszystkiego dobrego, dziewczęta. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Pozdrawiam was.